Witam Was ponownie na moim kanale na YouTubie, ja jestem TheNecu, a oto
Fan, również witam.
będziemy kontynuować serię w Trine dwa, tak jak obiecaliśmy. No i cóż, zobaczymy, jak historia naszych bohaterów, trójki bohaterów potoczy się dalej. Na samym wstępie ciekawią mnie te totemy w tle. Co ty tam?
I widziałeś, że szcza- strzała się odbija do góry?
<laughs>
<laughs> Skacząca strzała, ale fajne.
Okej. W życiu bym nie, nie miał pomysłu.
Uważaj, gniazdo.
Ja mam jakieś mrożące strzały. No nie, nie wiem czy coś. Jak w zasadzie one działają, bo nie miałem okazji ich wypróbować.
Ale właśnie nie wiem, czy one nie zamarzają przypadkiem. Bo na tego.
Oj.
Na węża to nie działały trochę.
No ale jego w ogóle nie, nie dało się mu zadać obrażeń, tak jakby w zwykły sposób, więc przekonamy się jak...
O.
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, oj. Ha, zamrażają. Oj! Ja mam szczęście, bo zamrażanie nie, nie całkiem e, nie całkiem e, unieruchamia potwory.
A, mogę cię podnieść, właśnie.
Au. <laughs>
A. I skończyło się jak zwykle. Gdzie tu jest jakiś ten...
Dokładnie. Wiem, że troszeczkę może nie idzie mi w tą grę jak na razie, ale próbuję się wczuć. Nie wiem też, gdzie jest checkpoint.
O właśnie, chyba jeszcze nie było po prostu.
<laughs>
<laughs> Nie przewidzieli, że tu można zginąć. Wow, wow.
No ja zawsze łamię jeszcze wszelkie reguły, także będę teraz komentował twoją grę. O, co że trafiłeś za pierwszym razem.
No, bo ja nie wiem, co jest do <laughs> Mam małe utrudnienie. Ale się przyzwyczaiłem do tego trochę. Aj! Nie, nie.
Wiedziałem, że tak się skończy.
Nie, to głupi pomysł.
Ale ja może nie będę przewidywał, co się stanie, bo to się źle skończy.
No, to fakt, z twoim talentem przewidywania. O, mam checkpointa.
Zawsze jak coś powiem, to tak się dzieje. Nie, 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 nie. <laughs> Wiesz co ja to...
Przyczepiłeś się do tego.
<laughs> Po prostu genius.
<laughs> Wiem, bo widzę. Widzę, widzę tam, jak się męczysz.
Nie.
Czekaj, cię podniosę. Mój, mój, mój super wzrok się przydaje.
Nie, spoko.
A, dobra.
Nie potrzebowałem.
Dałeś radę.
Dałem radę, tak, tym razem, chociaż raz. Okej. Nie wiem, czy tu jest jakiś mechanizm teraz.
Ty,
Tak, <laughs> mechanizm zabijania mnie.
Okej, w razie czego jest checkpoint.
O, proszę.
Przygotuję sobie już strzałę lodową na kogoś.
Czekaj, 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 bo tam jest ten. Zastrzelę go. Gobliny tam są.
Ha, zamroziłem go. Fajnie się rozpadają. Ciekawy efekt.
No. O, więcej.
Jest ich więcej, dokładnie. Oj, te skubańce. One się mogą wspinać.
A właśnie, nie są takie aż głupie.
No ja myślałem, że są.
W pierwszej części chyba były głupsze, tak mi się wydaje. Tutaj to za bardzo.
Dobrze, że walka nie, nie, nie polega na bezsensownym klikaniu.
O, o. Teraz ja klepłem.
Zginąłeś, tak?
Jeszcze kawałek.
Eee.
Jeszcze kawałek, tam checkpoint jest.
Czekaj, czekaj, czekaj. Bo tu są kolce chyba. Na szczęście nie. Bałem się cofać za szybko, żeby nie spaść na kolce.
No, w sumie.
Więc jak wspomniałem, cieszę się, że walka nie polega na bezsensownym klikaniu, bo tak bardzo szybko można zginąć. Uwierzcie mi. Co ja chyba zaraz zrobię. Chyba twoje czary na nic się tutaj.
Chyba go nie, nic mu to nie zrobiło.
Ja go po prostu przepchnę. <laughs> Tak, spadnie. O! Szczerze mówiąc nie wiem, co się stało, ale okej. Hmm. Czy ta dźwignia to się musi trzymać?
Czekaj, bo ja tu odkryłem górę. Tam coś jeszcze jest.
No ja trzymam dźwignię cały czas.
Czekaj, to nie popsuć. A, chciałem błąd coś zrobić.
Mogę opuścić na chwilę?
No. Tam coś jest.
Ten ogień zasłonię, jeśli mi się uda. Radź sobie. <laughs> Nie.
Aha.
Tak myślałem. Czy nie ma tutaj jakiejś dźwigni po drugiej stronie? To jest pytanie. Nie widzę takowej. Czekaj, ja chyba wiem, co trzeba zrobić.
No właśnie, przytrzymać.
Podnieś jeszcze raz. Strasznie szybko kamień opadł, jest chyba dlatego, że jest ciężki.
O, trzymaj tam.
Okej.
Masz go?
No.
Biegnę. Jej, zdążyłem.
Troszeczkę to spowolniło.
Wystarczyło.
Jest checkpoint. Możesz mnie podnieść na desce?
Yy, mogę, chociaż tutaj... Czekaj, bo tu jest...
U góry jest power up duży do zebrania.
O, to trzeba gdzieś przyczepić.
Że...
Nie wiem gdzie.
Ty może zajmiemy się potem. Albo może na tym mnie podnieść, po co deskę tworzyć. Tam u góry jest power up. Taki duży. Jeszcze, jeszcze, jeszcze wyżej.
Ja nie mogę już wyżej, bo nie widzę wyżej.
Dobra, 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 ale udało mi się, czekaj. Aj, prawie. Jeszcze raz mnie podnieść. Do góry, do góry, do góry, w prawo. Super, dobra, dzięki. Już, już, już <laughs> narobiłeś bałaganu. Prawie stłukłeś eliksir. Dobra.
A, już wiem, gdzie to trzeba wcisnąć.
E, idą potwory. Na dole jest do zebrania power up. O, zebrałem.
Też trzeba ulepszyć. Ale masz trik w powietrzu latasz.
Hm. Nie wiem, jak ja się poprze... A, wiem, jak poprzednio się znalazłem góry, to się podniósł.
No. Gdzie mamy iść?
Problemem jest to, że będąc na tym podmuchu nie da się skakać.
Aha, tam do góry chyba trzeba iść.
Ale poczekaj.
O, nie da się faktycznie. A gdzie ty jesteś?
E, przytrzymuję most.
A, tu jesteś. Dobra, to olej tamten na dole. Puść to. Albo przybliż mi tutaj. Po prostu wejdę po tym, nie?
Juuu, ekspres.
Chyba możesz puścić.
No, puściłem.
Wskocz na to.
E, daj troszeczkę niżej.
Nie mogę.
Dobra, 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 okej, jestem. Dobra, już, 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 już.
To jest chyba jednak moja ulubiona postać.
No moja też ulubiona.
Wszędzie mo-
Chociaż magiem też lubię grać.
Jest. Nowy poziom. Nie wiem, jak się tam dostać.
Tam na górze na ten. Najprościej.
Strasznie ciasno.
Na deskę.
Ała.
O patrz, rozwaliłem to.
No, właśnie ostatnio też narobiłeś sporo. Dobra, nowy poziom. Ja sobie dodam może jakąś umiejętność.
A, faktycznie. Jeden punkt.
Skradanie się. Formacja. Lata praktyki w przemykaniu się cicho wreszcie się opłaciły. Ha, można niewidoczny na dziesięć sekund włączyć.
Patrzcie, ja sobie wziąłem. Okej.
Czekaj.
Patrz.
Jeszcze nie widzę, bo jeszcze, jeszcze się zastanawiam. Nie, ja sobie tym razem oszczędzę. Okej, pokaż. O, rzut młotem.
No, ale głupie. A, szkoda bym punktu.
A, wiedziałem.
Bo jak rzucisz młotem, to od razu zmienia ci broń, nie? Jak chcesz drugi raz, to znowu musisz.
No jest to w miarę logiczne nawet, bo...
No, wiadomo. A stwierdziłem, że będzie lepsze.
No ale fakt. Efekt nie jest jakiś ani efektowny, ani efektywny. Chociaż zobaczymy, jak to działa na wrogów tak naprawdę.
No, może, może przewali moc.
Nie ma co wyrokować.
Coś jest.
E, tutaj chyba będziemy musieli współpracować. Po kolei przykrywać ognie. Ja już pierwszy przykryłem. Przykryję drugi tym kamieniem, który przyniosłeś. Nie wiem, po co odkryłeś to.
A, a, tu jest jeszcze jeden, no.
Tak. Okej. Teraz jak ja przejdę... Stań na nim, ja cię przeniosę po prostu nad płomieniem.
Ups, przypalam się. O, do góry, wyżej, wyżej.
Stara, staram się to zrobić w miarę powoli. Zbierz power upka.
O.
Okej. Dobra. Aha, u góry jest punkt doświadczenia. Staram się go zdobyć. O, jest. Musisz mnie podnieść na desce.
Ale muszę gdzieś wyżej stanąć pierw.
Gdzie to jest? A, tam coś jest.
Tam jest dość sporo doświadczenia, no myślę, że warto to zdobyć.
Weź to, z, z, złap ten, złap e, to coś. Nie tym, magiem.
Aha.
Po prostu. I o, i, o właśnie, obracaj, obracaj. A, nie da się bardziej obrócić.
Ba- bardziej się nie da, nie, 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 niestety nie.
A w drugą stronę? O, dobra, dobra, dobra. Teraz obróć jeszcze trochę. O, jeszcze trochę. Dobra, czekaj, czekaj, zostaw tak. Ajajaj, prawie miałem. Oj, nie! Ja nie chcę spłonąć.
<laughs>
Jakie fuksy po prostu.
Widziałem, podwójny.
O, a! Dobra, tu jestem już. A tam już sporo tego, jak tam się dostać?
No dokładnie.
Musisz tu wejść też. Wejść tutaj też, wtedy będzie nam łatwiej.
E, tylko kto mi przytrzyma?
Albo dobra, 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 ja to zrobię inaczej.
Okej.
Stąd mogę już sterować gdzieś trochę.
Dobra, dobra, super. Jeszcze niżej. Dobra, a spalisz mnie.
O nie! Dobra.
To był sabotaż.
A, a dobra, już, już pamiętam, czym się obraca.
Okej.
O.
Czemu to koło się kręci?
Nie wiem.
Dobra. Mamy to.
Czekaj, tam jeszcze dalej, dalej jadę, czekaj.
Tak?
O, no, ja tu widzę więcej. Coś jest? Jeszcze nic nie ma.
Nie. Nie, nie, nie. To tylko liście.
No, tak się świetnie to dziwnie.
Fałszywy alarm.
A na górze coś jest jeszcze?
Nie. Nie ma, nie ma.
No, bo to wszystko.
O!
Mhm.
Sporo się cofnąłem chyba. Ale woda jest przepiękna, nie wiem, czy zwróciłeś uwagę. Naprawdę, świetny efekt.
No tak, bo to świetnie wygląda. Zabrałem mu jedzonko. I teraz.
A ja strzelam w nią.
Gdzie to jest?
Tym razem trafiam, nie jak w przypadku smoka, ale...
Okej. Obróci się teraz.
<laughs> Patrzy się.
Patrz. Tu jest, na głowie.
Ta żaba się zachowuje jak mój kot. <laughs>
<laughs> Ty. Ajajaj.
Nie wiem, jak bezpiecznie. A. Połóż to jej na głowie.
Co zrobiłeś?
A, topię się.
Kurczę.
A, może tam można pływać, ja sprawdzę.
Co?
Czy utonę, czy... Nie, mogę pływać.
Tu teraz, ja pamiętam, że były takie przejścia pod wodą, pływało się tutaj w jedynce.
Tak, to jest jakiś power up, ale...
Gdzieś. Tam gdzieś popłynąłeś?
Tak, ale nie ma tu przejścia.
O, ale fajnie to wygląda, ja...
O, świetnie, naprawdę świetnie.
Mogę to rozwalać? Ja nie mogę nic używać. Tu coś jest.
Kolejna łamigłówka, z którą mamy problem.
Tam się da, tam, tam jest coś. Aha, bo ty nie widzisz. Ja widzę na prawym ekranie ten. Tam dalej coś jest.
No twoja super deska przeszkadza.
A, to jest deska, to można było... Aha, czekaj, teraz nie można. Utopiłem tam deskę. A to czekaj, to wystarczy, że zrobię nową, to ona zniknie.
To jest, zniknij tą deskę, a ja... Nie, ale tu nie ma ewidentnie przejścia.
No nie ma przejścia, chociaż tam z drugiej strony też coś jest. A to chyba trzeba, chyba trzeba wejść z drugiej strony.
Każda żaba mnie zje.
Dobra, przeniesiemy się na deskach.
Okej. Czuję, że mnie zje. A jednak nie.
Tak, a teraz jak mnie przeniesiesz?
E, nie wiem, bo się ślizgam na tej żabie. Zepchnąłeś mnie z niej. Wiesz co, może najpierw ja cię przeniosę.
No właśnie, bo ja mam daleki zasięg. Mnie gdzieś tam wyrzuć.
My sandals got all slimy.
Okej.
Za mała ta deska weszła.
Coś troszeczkę. Aż, aż taki malutki nie jestem. Ach.
<laughs> Czekaj, czekaj, nie tak.
Dobra, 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 jestem. Okej. Dzięki.
O i tutaj, tu pod wodę. A, mówiłem, że to coś jest.
Nie no, naprawdę przepięknie to wygląda pod wodą. Grafika mnie coraz, coraz bardziej zachwyca.
Jeszcze. Jeszcze. O.
Skrzynia. Poemat.
Chyba nic już nie ma.
No, trzeba się wrócić zapewne. Aha, tam są mikstury, ale...
A, no faktycznie.
Słyszę, że je zdobyłeś.
No, wziąłem.
Mogę spokojnie płynąć.
Fajna ta woda jest. A, niesamowite.
O, jest naprawdę. Już wiem, wiem dlaczego ta gra zawsze...
Taka, taka, baj, taka niesamowicie bajkowa grafika jest.
Allow us to breathe underwater. I...
<laughs> Znowu twoja deska, kochana.
I think someone dropped it.
Może je rozwalać, jak na nie X-em naciśniesz.
Tak, tak, wiem.
Znaczy, chyba... Czy nie, swoje możesz na pewno, nie wiem jak jest.
Znaczy nie próbowałem, ale twoje rozwalić. O. Mega ryzykowałem.
Rzut młotem nawet nie jest taki głupi.
Tak jak mówiłem, nieraz coś na wrogów może działać lepiej po prostu. Okej. A, totalnie źle to zrobiłem. Spróbuję zrobić to na raty po prostu. Jest to moja ulubiona postać, ale naprawdę ciężko jest się nauczyć nią grać.
Dlatego, aha, nie zdjąłeś go.
Nie, nie, nie. Ale się chyba podpalę. Ja po prostu przechodzę po trupach do celu. Ma to swój minus. Nie, nie zbieram wszystkich power-upów.
A, coś mnie teleportowało. Tak daleko poszedłeś, że mnie przeniosło po prostu.
Być może. Fajny moment gry. Oj, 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 oj. Gdzie miałem okazję wypróbować tą postać. A, zabiłem go gniazdem. Próbujesz zdobyć te power-upy tam, czy...
No właśnie chciałem, ale najlepiej po prostu się jak mnie przeniesiesz. O, poczekaj, tu jest bańka. Coś tu trzeba zrobić.
Okej.
Nowy poziom. Aha, poziom jest ten.
Nowy poziom, zgadza się. Te bańki trzeba zdmuchnąć. Hmm.
Co teraz?
Nie wiem, kiedy działa ten, ten podmuch.
Tak, spadłem.
Ty wziąłeś to skradanie się, czy co to jest?
Yy, nie. Właśnie chcę teraz wziąć jakąś umiejętność. Deska, nie. Ja może wezmę to skradanie się, to mi się na pewno przyda.
No dobra, ja wziąłem strzałę tą mrozu, mi się też przydało. O, tam coś jest.
Jak się skrada. Świetne, na pewno się przyda. No nie, tak nie przejdziemy. Okej. <clears throat> Myślę, że zostawimy te mikstury. Dobrze.
Czy się je wyjąłem właśnie.
Tak?
No, wrzuciłem tam kwadrat i kwadratem je wypchałem.
Mnie się udało przeskoczyć na szczęście.
A nie mam tu gdzieś dziwnych rur. Tu jest rura. Ty, ty ją połączyłeś tutaj?
E, nie.
A, to ja ją odczepiłem teraz.
Na razie zabijam wrogów z dystansu. Super, od razu się rozpadają. To jest kolejne gniazdo, ale te pszczoły są całkiem rozsieczone.
Aj, nie udało mi się tam wejść. Jakoś stąd wyciągnij. Utknąłem tutaj.
Tak?
O.
Ja się po prostu na bańce, która... No musisz jakoś wyczuć moment. Kiedy ona się przesunie, musisz jakoś potem przeskoczyć w odpowiednim momencie.
A, tak. O, dmuchaj. To jest źle synchronizowane, bo jak to dmucha, to bańki nie ma wtedy.
No, to jest fakt. Nie wiem, czy to celowe utrudnienie, czy przypadkowe.
Ja.
Próbuję właśnie rzucić gniazdo i równocześnie nie ucierpieć.
Mm, przyszedłbyś, byłoby szybciej. Z tymi bańkami tak jeszcze.
Chyba tak zrobię. Przecież potem ja nie będę mógł zejść, no ale okej.
Nie no, no dobra, no to może coś. To mnie podnieś po prostu jakimś tym deską.
Okay. Nie mam deski. Okej. <laughs> No, na taką deskę chyba nie wejdę. No, ja podskoczę w odpowiednim momencie, spokojnie, jedź.
Ja nie wiem, gdzie ona jest teraz. Co mam robić?
Eee, prawo.
Jeszcze?
Prawo, tak. W dół.
Nie mogę w dół chyba. Nie wiem.
Eee, no to będzie problem. Czekaj z tą deską. Dobra, jedź.
Już?
Tak. Dobra, dzięki.
O, udało się.
Tu jest taka mini zagadka. O. Nie.
No jeszcze trochę obróć. O.
We've spent a whole day in this mud. Oh, and it shows on my hemline.
Tam chyba jakieś power-upy są, tak?
No.
Do zebrania. No nie wiem, czy to gra warta świeczki, bo chyba są tylko dwa. Ja bynajmniej widzę.
Są chyba te expa. A to, aha.
Widzę jeden.
Dwa. No po co tą dźwignię używać? No i weźmy do góry.
Mów gdzie.
No czekaj, czekaj. Teraz do góry szybko.
Wyżej nie mogę.
Nie. Nie, przesuń się trochę w... O tu. Czekaj, nie. O teraz i teraz do góry szybko. Nie, nie, na dół. Na dół, na dół, na dół, na dół, na dół, na dół. O. A nie, tak to zginę. Poczekaj chwilę, niech to poleci. O, dobra, i teraz mnie szybko tam tutaj. Dobra, możesz to przenieść.
Ale świetna grafika, naprawdę.
Ty, gdzie ty jesteś? Aha, teleportowało cię.
Hello?
That flower spoke. Nonsense. Flowers don't talk.
Can you please help me?
Of course, Lady Flower.
Find my sister on the other side of this swamp. I... Are we looking for another flower?
Don't worry, Lady Flower. Let's go.
The heroes had found themselves in a magical forest. Pontius had been... Ama.
Easy. We'll find her sister.
Okej, moi drodzy, myślę, że ponownie na tym zakończymy nasz odcinek.
Yes. Let's interrogate all the flowers in the forest.
Historia rozkręca się na dobre. Zapraszam Was jak zwykle do aktywnego uczestniczenia w życiu kanału. Także komentujcie, łapkujcie i subskrybujcie mój kanał. Ja już od razu zapraszam Was do odcinku trzeciego. Grali z Wami Necu
I fan. I również się żegnam z wami.
i ponownie zapraszam do odcinka trzeciego, który wkrótce pojawi się na moim kanale. Do zobaczenia.